Stefan, no to twoja forma tutaj naprawdę budzi podziw tego lata.
No jest dobrze, nie ukrywam. Jestem bardzo zadowolony ze swojej dyspozycji, bo jest ona cały czas stabilna, równa i, i te skoki i na treningach, i, i w seriach treningowych, i w kwalifikacjach są wszystkie podobne. Czasem pojawiają się skoki jeszcze lepsze, czasem minimalnie gorsze, ale, ale jest to wszystko na dobrym poziomie, także to cieszy.
No właśnie w kwalifikacjach według nas tutaj skok był super, a widziałem, trener i tak uwagi przekazał.
No, <laughs> przekazał, przekazał. Yy, no, były tam małe błędy yy, w pozycji dojazdowej, to zaważyło też na, na tych właśnie uwagach od trenera, ale ogólnie, ogólnie poziom, poziom się utrzymał i jest dobrze.
Zarówno w Wiśle, jak i teraz na treningach czy kwalifikacjach kręcisz się bardzo blisko tego podium i chyba no, po cichu liczysz na to, że w końcu uda się tam skoczyć.
Jak, nie, nie będę na to liczył, <laughs> bo nie, nie na tym będę się skupiał, żeby tam, żeby stanąć na podium, tylko tą swoją dobrą dyspozycję, którą mam, przełożyć na jutrzejszy dzień i, i zrobić taką samą fajną, dobrą, pozytywną robotę jak dzisiaj.
Liczyłeś, który raz jesteś w Hinterzarten?
Nie. <laughs> Ale jakoś dużo razy tutaj nie byłem. A, nieważne. <laughs>
To nieważne. W każdym razie to taka skocznia starego typu, mimo wszystko dobrze się na niej skacze?
Znaczy w pierwszym skoku miałem, chociaż byliśmy tu wcześniej na obozie, wiedziałem, czego się spodziewać, ale yy, przywitała mnie swoim ostrym przejściem i, i troszkę mnie tam wcisnęło, ale mimo wszystko skok był też w porządku. A tak jest przyjemna, jest fajna skocznia, bo można też w sumie skoczyć ponad te sto metrów i jest, jest fajnie, także skocznia jak najbardziej przyjemna.
Zgrupowanie w tym Rastbull, czy jak to się wymawia. Ładne, łatwe, fajne, fajne było, udało się?
Bardzo fajnie, trochę pogoda była ciężka, bo mm, praktycznie codziennie nam deszcz troszkę przeszkadzał, to znaczy nie przeszkadzał, ale yy, doskwierał w takim sensie, że no nie było fajnej pogody, słoneczka i tak dalej, tylko troszkę padało, ale udało się wszystkie treningi przeprowadzić. Skocznia bardzo fajna, co prawda jest to mała skocznia, ale, ale wymagająca i, i taka, myślę, że bardzo dobra do treningu.
No to dziękuję i powodzenia jutro.
Dzięki.
E, Kamil, pierwsze skoki tu w Hinterzarten masz za sobą. Jak je oceniasz? No bo po tej Wiśle mówiłeś, że było troszeczkę niedosytu, a nawet dużo.
A, no, <laughs> nie powiem, że, że ten, ten niedosyt został zaspokojony, no bo te skoki jeszcze pozostawiają wiele do życzenia, ale, e, ale w dalszym ciągu pracuję i ten, ten krót, to krótkie zgrupowanie w Rathbühel dało mi, dało mi dużo. Tam pracowałem głównie nad, nad pozycją najazdową i nad, po prostu odpowiednim kątem odbicia. No, w dalszym ciągu pracuję, w dalszym ciągu potrzeba jeszcze wielu, wielu udanych, udanych skoków, żebym, żebym mógł złapać po prostu taki dobry rytm, ale dzisiaj, dzisiaj nie było źle, dzisiaj to był taki dobry, solidny dzień.
Chyba już masz takie doświadczenie, że takie niepowodzenia jak w, te, te, w tym pierwszym skoku w Wiśle, w tym drugim konkursie, to nie bardzo już na tobie wrażenie robią.
Czy no, może, może powiem tak, że świat mi się nie zawalił, ale z drugiej strony no też, też nie można mówić, że tam się nic nie stało, no bo, no bo jednak się stało, prawda? No nie kwalifikując się do drugiej serii, no to, to nie jest szczyt moich ani ambicji, ani możliwości. E, po prostu chciałbym skakać jak najlepiej i e, po to to robię, żeby po to pracuję, po to trenuję, żeby, e, żeby być coraz lepszym. E, no ale z drugiej strony też e, trzeba powiedzieć, że to, um, to nie powoduje u mnie po prostu, nie wiem, e, całkowitej takiej e, niechęci do skakania, ale wręcz przeciwnie, właśnie motywuje mnie do cięższej pracy.
Tu w Hinterzarten ten obiekt jest bardzo specyficzny, bardzo taki stary. Ty tu lubisz w ogóle skakać na takim, na takiej skoczni?
Lubię skakać. <laughs> Ogólnie lubię skakać na nartach.
Tutaj też już mieliśmy, no przynajmniej raz taką sytuację też, że, że, że ci mocno nie poszło. Ro, ro, rozumiem, że, że to nie jest właśnie kwestia tylko tego obiektu, tylko po prostu latem ta forma potrafi falować.
No po to też jest lato, prawda, żeby, żeby te skoki mm, ulepszać, żeby można było trochę pokombinować. No i też, co by nie mówić, no latem trenujemy ciężej, jeżeli chodzi o mo- motoryczny trening, przez co też gubi się trochę technika i trzeba, um, trzeba szukać po prostu różnych wariantów, jak chodzi o pozycję najazdową, właśnie ten, to odbicie. Dlatego to jest takie niestabilne, ale, um, ale ja jestem dobrej myśli.
Ten deszcz, co całej Europie dawał się we znaki, wam też jakoś przeszkadzał?
No właśnie było tak, że lało tam cały czas, ale kiedy wchodziliśmy na skocznię, to przestawało lać, sami byliśmy zdziwieni i po, czy tak sobie lekko mżyło, a jak kończyliśmy trening, to zaczynało znowu mocniej padać, także nam się udawało, żeby, żeby nie zmoknąć za bardzo.
Czyli rywale mogą się bać, bo już Polacy potrafią kontrolować pogodę.
<laughs> No, niech będzie. <laughs> Jak zwał, tak zwał, jak chcecie. <laughs>
W takim razie plan, apetyt na jutro, jest jakiś konkretny, mały cel?
No coś bym zjadł dobrego, apetyt mam. <laughs> Ale tak już na serio, no to po prostu chcę, chcę dalej pracować. Nie wiem jak będzie, nie, nie zakładam sobie celów wynikowych. No trzydziestka to jest takie minimum, <laughs> prawda, jak już coś. Ale skupiam się bardziej na tym, żeby, żeby te skoki były bardziej, bardziej stabilne, żeby każdy skok był, był tutaj dobry. To jest, to jest mój główny cel, moje zamierzenie na ten weekend.
Ostatnie pytanie z tego lądowania, jesteś już zadowolony, bo też jest odnowione takie.
No jest inne, mi to też, dla mnie to też jest nowość, też się cały czas tego uczę, też muszę to bardziej kontrolować. Eee, to nie jest jeszcze wyrobiony nawyk, ale może do zimy się uda.
No to dziękuję, Kamil, trzymamy kciuki za jutro.
Mam przynajmniej nadzieję, że ładniej to wygląda, albo w miarę, że to <laughs> wygląda. Okej, dzięki. Dzięki.